Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie taka moja pogadanka o aspektach finansowych. Jak widzicie, na pierwszym planie widoczne są atrybuty, o których będę głównie swój dzisiejszy monolog chciał prowadzić, ale nie tylko. Ale to przejdziemy do tego później. Chciałbym tylko zacząć od takiego małego wstępu. Ten odcinek finansowy, jeżeli można go tak nazwać, to już był dopytywany w waszych pytaniach bezpośrednich, czy też komentarzach od ładnych kilku lat. Pytacie mnie, jak to jest kosztowo, ile mnie to wychodzi, jak to, czy to się opłaca, czy też nie. Ale na kanwie ostatniego odcinka taka troszeczkę we mnie się narosła mała myśl, aby to przedstawić od A do Z. A mianowicie na kanwie ostatniego odcinka dotyczy to tego, że tam pokazywałem wam te samice do sprzedania. Mówiłem o kwotach. No i jeden, nie wiem czy to mój widz, czy nie, w każdym razie w komentarzu był bardzo uszczypliwy, że 700 zł za dorosłą samicę cena szok. Weszłem z nim w gadkę, jakiś tam zaczęliśmy prowadzić konwersację. Niestety rozmowa z taką osobą to była jak rzucanie grochem o ścianę, bo ktoś, kto tylko widzi wierzchołek góry lodowej w postaci tej ostatecznej ceny, a nie ma w ogóle pojęcia, bo nie siedzi w tym od środka, nie zna kulis, to on nazwał, że ja tutaj mam dobry biznes. Jak mu mówiłem, że za 1000 zł sprzedaję króliki, no to że frajerów znajduję, jak to jego słowa cytując, a ja na tym mam bardzo dobry biznes. Dlatego też postanowiłem, że przedstawię wam i jemu, jeżeli to ogląda, aspekt finansowy. Wtedy sobie sami wysnujecie wnioski i będziecie mieli odpowiedź na to pytanie, które jest zadane w tytule tego materiału, czy ta hodowla królików się opłaca, czy też nie. Zacznę może od tego, że moje zdanie na ten temat jest takie, że jeżeli ktoś hoduje króliki czysto rasowe, króliki, które hodowane są z naciskiem na wygląd, na jakość tego materiału, to w tym środowisku, co się obracam, z tymi osobami, co ich znam, to nikt na tym nie zarabia. Sukcesem, powtarzam, sukcesem jest wyjście na zero. Aby koszty w takim ogólnym ujęciu rocznym zwróciły się w postaci sprzedanych królików, ale to się czasem udaje, a czasem nie. Więc taki to jest na tym biznes. Tylko jeżeli ktoś widzi i wejdzie na ogłoszenia, czy też zapyta się o cenę i powiesz mu 700 czy 1000, łapie się za głowę, panie, jakie pan na tym pieniądze robi. Tylko powiem wam, przerabiałem już kilku takich zachłyśniętych tymi cenami Belgów, którzy po roku czy dwóch zderzyli się ze ścianą i z podkulonym ogonem kończyli ten temat. Ale jeżeli jesteście ciekawi, to czekajcie, ja wam zaraz wszystkie ze swojej perspektywy koszty powiem. Tylko jeszcze parę zdań odnośnie tych aspektów finansowych, czy to się opłaca, czy też nie.
Nie ukrywam, że z ubolewaniem, bo tak to trzeba nazwać, jest w tym środowisku naszym hodowców też taka grupa osób, nazwijmy ich hodowców patologicznych, czy też no, patohodowców. Z tego względu, że hodowcami to oni sami siebie nazywają, a tak naprawdę to są handlarze. Wiem, że są takie osoby, co to kupują, za chwilę sprzedają, sprzedają jeszcze z nawiązką drożej, jeżdżą po rynkach, kupują króliki, czy też od hodowców niezrzeszonych, kupują za niższe pieniądze, tatuują, sprzedają drożej. No to oni tam może na tym wyjdą. Jeżeli ktoś hoduje jakieś inne mieszańce typowo na mięso, jakoś tam sobie kalkuluje te koszty, też może na tym jakoś wyjdzie. A jeżeli, tak jak wam mówię, ktoś hoduje te króliki czysto rasowe z naciskiem hobbystycznym, z naciskiem na wygląd, nie znam osoby, która by na tym zarobiła. Może zacznę tak od tego, że niepoliczalnym dla mnie też jest kosztem, bo tutaj Wam przedstawię zaraz koszty policzalne, co w tle widzicie, to Wam powiem co i jak idzie, ale niepoliczalnymi kosztami, które naprawdę według mnie generują też jakiś tam miesięczny czy też roczny nakład, no bo tego nie sumowałem. To jest tak, zbudowanie klatek, wyposażenie tych klatek. Pokrótce Wam powiem, teraz poidełko chyba to kosztuje 13 albo 14 zł, 120 poidełek, policzcie sobie sami. Klatki jak budowałem, te tutaj rozrodcze, to chyba tutaj wyszedł mnie około 8 tysięcy. Tamte to już nie chcę liczyć, bo tam było czy 2, czy 3 razy tyle. Potem doszły cena kuwet, też Wam mówiłem 60 kuwet, każda po stówce, więc na przestrzeni tych lat dodatkowych tam się kosztów naprawdę nazbierało niesamowita ilość. Nie liczę prądu, który tutaj poświęcam, czy choćby tutaj chodząc do nich włączam światło, czy tak jak teraz kupiłem gniotownik, o to kolejna rzecz, te inwestycje około króliczek, gniotownik czy to inne, to wszystko się wpisuje tak naprawdę na ich licznik, bo to jest konkretnie pod nich robione, czyli prąd, już nie mówiąc o moich rękach, bo to jest chyba najwyższy koszt, <clears throat> ale tak jak ja Wam mówię, tego nie przeliczam finansowo, a jeżeli ktoś przelicza i kalkuluje to jako dobry biznes, to chcę pokazać, że tak nie jest. Także te rzeczy, tak naprawdę z królików to chyba zostanie tylko ten, brzydko mówiąc, gnój z klatek. To są rzeczy niepoliczalne, czyli prąd, moje ręce, czas poświęcony, bo czasu naprawdę jest masa, masa wyrzeczeń, no naprawdę jest tego multum. A koszty policzalne to tak jak sobie uśredniłem, policzyłem sobie, jak to wychodzi w skali roku, podzieliłem na miesiące, bo wiadomo, miesiąc do miesiąca nierówny, w zależności ile jest królików, wyszło mi uśredniając 200 miesięcznie koszt tej hodowli. I teraz sobie policzcie, 200 miesięcznie, ile trzeba sprzedać królików, żeby one zarobiły na koszt. A skąd się ten koszt wziął? No to już spieszę z informacją. Tak jak widzicie, stoi tutaj granulat 1, granulat drugi, ale granulat ten drugi to jest ten Linamix, o którym Wam mówiłem, dodatek tłuszczowy i zboże. To jest tak uśredniając, te dwa wiaderka to jest dzienna porcja. Akurat tutaj wsypałem jęczmień i pszenicę, żeby tak Wam zwizualizować. Do tego jeszcze dochodzi owies, dochodzi trochę kukurydzy. Summa summarum, dziennie zjadają około 20 kg zboża. Mimo że są dwa wiaderka, no to tam potem dojdzie owies, jest troszeczkę lżejsze, 20 kg, cenę liczmy po złotówce.
20 zł jest samo zboże. Lapiny worek, uśrednijmy cenę, niech będzie 50 zł. Zjadają go na raz, na jedno rozsypanie ponad pół worka. Za 30 zł go zjadają dziennie, czyli 50 zł mamy sam koszt <clears throat> paszy, takiej typowej paszy dziennie, więc w skali miesiąca mamy już 1500 zł. Do tego tu stoi wiaderko mlekowitu. Mlekowit w tym roku poszło mi go za 300 zł dla samic. Pójdzie, bo tu jeszcze jest te wiaderko, ale jeszcze te matki jedzą, więc pójdzie mi za 300 zł, więc tam w skali miesięcznej wyjdzie 20 parę złotych. Stoi tutaj buteleczka zakwaszaczu 5-litrowa, którą używam tylko w tym okresie letnim, jak Wam mówiłem. No ale co by nie było przy takiej ilości, przy tych kilku miesiącach, to trzy bańki, myślę, że piątki nie wiem, czy mi starczą, no więc tu już znowu mamy 400 zł. Stoi woreczek Linamixu, używany w okresie tym okołowystawowym lub też podsypuję samicom karmiącym czasem po troszeczku. No w każdym razie koszt takiego worka to teraz jest chyba 180 zł. 3-4 worki rocznie idą, no to znowu mamy tam 500 parę złotych, czy nawet 600. Dodatkowo, jak wiecie, jeszcze inne dodatki tłuszczowe. Kardi, słonecznik, ostropest, nasiona konopi. No to wszystko wygeneruje, myślę, że w skali roku te dodatki tłuszczowe 1000-1200 zł, więc przyjmijmy dodatkowe 100 zł miesięcznie. Więc już tu mamy 1500, 100 zł na tłuszczowe jest 1600, tutaj dojdzie 40, tu 30, tu już mamy 1670. I teraz liczyłem sobie taka apteczka podręczna w skali roku, czyli tam leki przeciwzapalne, odrobaczenie, jakiś bajkoks, coś przeciwgorączkowego, jakieś, wiecie, no Enroxil, coś takiego drobnego. W skali roku 2000 zł, jak to mi wyszło, czyli na miesiąc mamy jakieś 170 zł. Więc już się robi 1800 parę, jeżeli dobrze policzyłem. Do tego dochodzi jeszcze Pestorin. Mormix, czyli szczepionka, co mi wyszło też na rok około 1000 zł albo i więcej. Czyli znowu można doliczyć stówkę do kosztu miesięcznego, to już mamy 2000. Do tego czyszczenie klatek raz w miesiącu, kupowanie tej suchej dezynfekcji to jest kolejne 100 zł, żeby obskoczyć tyle oczek, to już mamy prawie 200, tak jak Wam mówiłem. I teraz jeszcze jest kolejny aspekt, bo jest siano, bo dla kogoś się może wydawać siano, no ktoś ma siano swoje, to nie ma kosztów. A bzdura, bo ja sobie też to dokładnie policzyłem i tu jest kolejny koszt. Według moich kalkulacji siano wyniesie mnie też, wiecie, to jest taka kalkulacja bardzo okrojona, 1500 zł. A to dlatego, że łąki zostawiłem sobie typowo dla królików. Nawóz plus wapno to tam było w tym roku chyba z 1000 zł. Na to dałem. Plus tak, ciągnik, paliwo, kosiarkę mam swoją, cały osprzęt mam swój, prasę swoją, przewracarkę, zagrabiarkę, no ale amortyzacja. Maszyny się zużywają, co i rusz mniejsze, większe naprawy, w traktorach trzeba wymieniać olej, jakieś tam, wiecie, drobne prace konserwacyjne, więc też dochodzą koszty. Więc już naprawdę to po kosztach zrobiłem 1500 zł, że siano, bo siano idzie typowo dla nich. No to znowu z siano 1500 na 12 miesięcy wyjdzie 100 parę złotych. Także już przekroczyłbym te 200 nawet, ale już Wam przyjąłem na te 200. To są takie te typowe, podstawowe rzeczy.
które one muszą dostać. Już nie liczę tego, co chodzę po trawę. Kosa, no bo tu też osełka się zużywa, kosę trzeba kupować. No to jest tyle takich kosztów, co już ich nie liczę, bo to są, machnę na to ręką. Takie, no nazwijmy ich niepoliczalnymi, jakoś bym tam powolutku doliczył, ale chcę takie sztywne koszty. No więc 200 miesięcznie. I teraz tak, mówiłem tam te trzy samice, przepraszam, dwie samice mam za 700 zł do sprzedania, no więc powinienem co miesiąc sprzedawać po trzy takie samice, tylko co miesiąc przez cały rok, żeby one mi wyszły na zero. Ale wyhodowanie takiej samicy, bo dla kogoś też się może wydawać, no mówię, to jest, jeżeli ktoś nie siedzi w tym od środka, nie zna kulis, to będzie takim rzucał sloganami, hasłami, bo po prostu tego nie wie. A jeżeli ktoś wejdzie w ten temat, to nagle się okaże, że to nie jest tak kolorowo. Wyhodować to samicę za 700 zł. No ja w tym roku akurat mam ten, nazwijmy to, dobrą sytuację, że poza tym samcem od Janka Przybyły, to nie kupowałem obcych królików, więc jeszcze jakby doszły mi koszty kupowania obcych królików, jakiegoś samca, to znowu by wzrosło to utrzymanie, bo to też trzeba do tego wliczyć. No bazowałem na swoim genie, ale w poprzednich latach kupowałem, więc poprzednie lata były koszty droższe, na pewno nie wychodziłem na zero albo jeszcze bardziej. Więc w tym roku jest o tyle w miarę sytuacja, że mam swoje króliki i na tym wyszedłem w miarę, tutaj przynajmniej, <laughs> nazwijmy to, zaoszczędziłem, jeżeli można tak to nazwać. Ale wyhodowanie tej samicy za 700 zł to nie jest tak, że rodzi ci się w miocie 6 sztuk i każda sztuka wyrośnie wybitnie i każdą sztukę sprzedasz za 700, nawet i za 400 czy za 500 zł. Najczęściej jest tak, że z miotu jakiegoś tam, obojętnie ile sztuk się urodzi, nadają się tak do wyrośnięcia bardzo dobrego albo wybitnego 2-3 sztuki. Ale przykładowo rodzi się 7 i ty te 7 królików od początku musisz cały ten cykl dla nich wrzucić, jakby to były króliki pełnowartościowe, bo nie wiesz, co będzie. Czyli i do koszty żywienia, i do koszty profilaktyki, siana, wszystkiego innego i nagle się okazuje, że on w wieku 4 miesięcy ci ten królik zdechnie i go wyrzucasz. Czyli tu już jest stracone totalnie koszty, bo on to, co zjadł, to, co w niego zainwestowałeś, poszło do piachu. Czasem jest sytuacja lepsza, jak królik okaże, że się nie nadaje do hodowli i go zjesz, ale i tak nie wycofasz sobie tych kosztów, które już w niego weszły. Czyli sprzedając królika za 700 zł, myślę, że nie boję się powiedzieć, że jego faktyczny koszt to będzie 1500, a może nawet i więcej. Bo jeżeli sobie policzymy, ile zjadło to jego rodzeństwo, które nie dożyło, jaki byłby koszt ewentualny kupowania przodków, całego tego otoczki i koszt tego samego królika, to się okaże, że tak naprawdę to nie jest cena adekwatna za to sztukę. Jeżeli mówię, jeżeli ludzie nie zaczną zrozumieć pełnych kwestii, bo nie są w tym środowisku, to nie będą na to patrzeć rzetelnie. Ta kwota, ta ostateczna, to nie jest cena realna królika, bo tak naprawdę jeżeli byśmy tak sobie mieli realnie tego królika ocenić, to ja wiem z perspektywy hodowcy, że króliki takie nie są. To nie jest zwierzę o takiej wartości. Jeżeli byłaby to wartość realna, bo to można przeliczyć przykładowo w aspektach mięsnych na wartość świniaka. Ale tu mówimy o królikach hodowlanych, o królikach hobbystycznych, na które się patrzy zupełnie inaczej. Tak jak wiecie, tu są zupełnie inne koszty niż przy takim żywieniu, jakby to było na mięso.
Więc ten królik za 700 zł tak naprawdę, no, to jest tak naprawdę zapłata za poświęcony czas, za ten wkład hodowcy w stworzenie tej sztuki, za to, że on wypracował sobie to linię, takie króliki, że tak to mu wyszło. To nie jest, mówię, to jest coś niepoliczalnego, coś, co nie można dokładnie przeliczyć na pieniądze. Nie wszystko się przelicza na pieniądze, bo niestety my, Polacy, tak jak i ta osoba, o której wam wspominałem, to wszystko przelicza na pieniądze, że ktoś tylko coś robi dla pieniędzy. No nie jest tak. Jest duża masa osób, którzy robią to w celach hobbystycznych, w celach hodowlanych, no z pasji, z miłości do zwierząt, a nie z tych aspektów, żeby im na tym zarabiało. To sobie teraz przeliczcie. Powiedziałem wam takie koszty sztywne miesięczne. Doliczcie sobie do tego koszty klatek, koszty prądu, koszty chodzenia przy tych królikach, poświęconego czasu, co moglibyście na coś innego poświęcić. I wtedy niech ktoś sobie oceni, czy słowa jednej czy drugiej osoby, że na tym jest dobry biznes, że ktoś, kto wystawia królika za 1000 zł, to jest nie wiadomo jaki bamber. O, jeszcze nie powiedziałem, wyjazd na wystawy, choćby do Boguchwały, przecież ja tam nie jadę, mi tu nikt nie sponsoruje, paliwa, no za wszystko trzeba zapłacić, to kosztuje już poza tym, że wyjeżdżam z domu na 3 dni, to żona musi się tym zaopiekować, mnie tu nie ma, no to jest też kolejna rzecz niepoliczalna. No, co wam mogę więcej powiedzieć? No tak naprawdę, jeżeli ktoś nie podchodzi do tego z pasją, tylko patrzy przez pryzmat pieniędzy, to z tego nic nie będzie i lepiej niech nie zaczyna z tymi królikami. Ale chciałbym taką radę skierować do wszystkich, którzy widzą tylko ten wierzchołek, widzą tą ostateczną cenę, ale nie są w stanie sobie uzmysłowić, <clears throat> co się na to cenę ułożyło, co na to rzutowało, żeby ten królik kosztował tyle, a nie inaczej, ile ten człowiek musiał poświęcić. Wyhoduj tego królika przez 1,5 roku, chodź przy nim, doglądaj go, profilaktykę, żywienie, wypracuj go, a potem niech sobie ktoś oceni, czy to jest jeszcze przy tych obecnych kwotach, bo ja tak patrzę przez pryzmat poprzednich lat i w jak na przestrzeni nawet i 5, czy już nie mówiąc o jakiejś szerszej perspektywie 10 lat, wszystko ile poszło w górę, a że ceny królików tak naprawdę bardzo się nie różnią od tego, co było 5 czy 10 lat temu, to się przewija, jest takie porównywalne, a ceny te około hodowlane poszło w górę. Jeżeli ktoś nie podchodzi do tego patrząc przez pryzmat hobby, no to dużo osób po prostu rezygnuje, bo zderza się ze ścianą, widząc te koszty, że to nie jest tak czarno-biało. A ile razy jest taka sytuacja, że ty wyhodujesz takiego królika, to ja wam powiem szczerze, ta czempionka moja z tego roku z Boguchwały 97 punktów co dostała, ja po tej samicy się nic nie dochowałem, ona miała jeden miot, ten miot wyszedł słabo i ona zdechła. I to królik był, który naprawdę kosztował mnie dużo wyrzeczeń i ja z niego nie mam nic, poza tym, że się lis nim najadł. Także no ile jest takich rzeczy niepoliczalnych, bo te króliki naprawdę zdychają. To nie są króliki jakieś takie nieśmiertelne, że tu każdy królik rodzi się 200, 200 wykarmisz, 200 sprzedasz, 200 sprzedasz za 700 zł i tu już jakieś nie wiadomo jakie kwoty. No tak nie jest. Jakby tak było, to Życzę każdemu, niech zaczyna hodowlę, niech zobaczy, jaki na tym się robi niesamowity, w cudzysłów wzięty pieniądz, a potem wypowiada się. Także jeżeli chodzi o aspekt finansowy, to jeżeli ktoś chce zacząć hodować króliki na tym, żeby zarabiać, to z góry odradzam. To są moje sztywne koszty, to co Wam przedstawiłem. 200 w skali miesiąca, więc teraz sobie wyliczcie, jak musi być też dobry rok, jak muszą się odchować króliki i muszą się nadawać, bo sprzedaj teraz, no to trzy bardzo dobre samice, żeby po 700 zł co miesiąc, żeby wyszło na zero. Czyli w skali roku wychodzi około 40 bardzo dobrych królików. Mówię za wysokie kwoty, żeby wyszły na koszty. A ja nie wiem, czy mi się wydaje, że ja w ciągu roku nie sprzedaję 40 królików, bo maluchów nie lubię sprzedawać. Potem ta selekcja wygląda tak, że one najczęściej u mnie już zostają, te najlepsze sztuki zostają u mnie do hodowli, te słabsze to idą do garnka albo do lisa. No i teraz 40 sztuk, żeby sprzedać na koszty, no to sami sobie możecie odpowiedzieć, jak to wygląda, jak się na tym niesamowite pieniądze robi. To mówię Wam, jak ktoś podchodzi do tego z pasją hobbystycznie, a nie żeby zarobić, nie jest handlarzem, że kupuje i zaraz sprzedaje z nawiązku, albo jeździ i nie wiadomo jakie cudawianki robi. Także myślę, że na dzisiaj to by było tyle. Jakoś Wam troszeczkę przybliżyłem i będziecie też patrzyli na pewne kwestie inaczej, nie przez pryzmat tej ostatniej cegiełki, bo kwota jest ostatnią cegiełką, kwota jest wierzchołkiem góry, którą no, nikt nie jest w stanie Wam wypisać jakiegoś całego tutaj, wiecie, epopei, co na to kwotę rzutuje, jak to wygląda koszt hodowlany, ale niech ta osoba sobie potem drugi raz zadając te pytanie, a dlaczego tyle za tego królika, nie mniej, a będzie się targować, bo tacy są najgorsi, o 10, 20 czy 50 zł, to już są osoby, które jak ja słyszę takiego przez telefon, to ja w ogóle się rozłączam, nie chcę zaczynać rozmowy, bo to jest człowiek, który naprawdę nie, no, wiem, że nie ma pojęcia o tym, o czym chce ze mną rozmawiać. Więc potem jak ktoś będzie drugi raz chciał taki temat poruszyć, no to zastanówcie się chwilkę, no czy aby warto, czy naprawdę, bo ja jestem nauczony tego, że jak jeżdżę czy do jednego, czy do drugiego, no teraz tak jak wam mówię, w tym roku nie kupowałem, ale w poprzednich latach do hodowcy nie targowałem się. Mówił kwotę, ja wyjmowałem, płaciłem, bo wiem od kulis, jak to wygląda. Jeżeli on na tego królika wycenił na tyle, to on jest świadomy, wie, z czym to się wiązało, więc ja uważam, że to jest taką niehonorową kwestią w ogóle jakieś podejmowanie negocjacji z tą osobą, bo to jest tak naprawdę zapłata za jego poświęcenie, a nie za tego królika. Także prosiłbym do wszystkich, którzy oglądają te moje materiały, o taką chwilę refleksji potem na przyszłość, takie ocenianie kogoś nie przez pryzmat tych finansowy, ale przez pryzmat wyrzeczeń, przez pryzmat tych godzin spędzonych tutaj w klatkach, wyrzuconego tego obornika, no czasem nawet rozerwanych pleców czy rąk, bo ile razy coś tam się zadzieje, kręgosłup nie wytrzymuje tych obciążeń, no to jednak wydaje się nie obciążenie, poszarpać się trochę z nimi, to jednak jest coś. Także dzięki na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że wszyscy dotrwali. W miarę zrozumiale to powiedziałem. Pozdrawiam, do zobaczenia.